Dzień dobry, ja rozpoczynam poranek od kawy. Ostatnio do kawy dodaję sobie taką przyprawę do cynamonek i ta kawa naprawdę fajnie, świątecznie już smakuje. Dzisiaj przyszedł mi właśnie między innymi taki pierniczek świąteczny, ale widzę, że tutaj już ma swojego przyjaciela i proszę bardzo, piernik jako dekoracja, jako poduszka ozdobna został ukradziony i przywłaszczony przez tutaj pana Brytyjczyka. Także zobaczymy, czy zgodzi się mi go oddać. Chyba jednak się nie zgodzi, chyba jednak straciłam właśnie piernika. Jest bardzo <laughs> ładny, świąteczny, także pięknie by się wkomponował na kanapie jako taka dekoracja świąteczna. Mega ładny. A zamówiłam go z jakiejś chińskiej stronki. A z takich informacji to z rana ogarnęłam się, nagrałam film, potem pojechałam na jedne laboratoria na uczelnię, wróciłam, zjedliśmy obiad, no i właśnie tak minął dzień i przyszła jedna ważna, w sumie ciekawa paczka, którą sobie zaraz odpakujemy. A co najśmieszniejsze, <laughs> on ostatnio dostał takiego mini pierniczka, takiego dla kotków, no wielkości gdzieś takiej. No i właśnie tak się bawił tym piernikiem, że gdzieś go zapodział, wsadził nie wiadomo gdzie, nie <laughs> możemy znaleźć tego piernika, więc tutaj troszkę większy, więc może nie zaginie pan piernik, tak jak poprzedni. Prawda, Kiciuś? Zaginie pan piernik? Oby nie. Przyszła mi właśnie taka paczka, a co w niej jest? Jest w niej kalendarz adwentowy, ale nie dla mnie, ponieważ w sobotę idziemy na urodziny i jako jeden z prezentów urodzinowych to tutaj była prośba, żeby był to kalendarz adwentowy ze Stitchem. Więc przeszukałam internet, zobaczyłam, jakie są kalendarze i stwierdziłam, że zamówię taki z figurkami ze Stitcha, więc zobaczymy, czy to w ogóle zda egzamin, czy to będzie jakaś tandeta. O proszę, zainteresowany już i kalendarzem. Musi być wszędzie tutaj, na pierwszym planie oczywiście. Odpakowujemy. No i mamy nasz kalendarz, tak się on prezentuje, są 24 okienka. Myślałam szczerze, że on jest dosyć większy troszkę, ale no jest dosyć mały. No nie wiem, nie kosztował jakoś mega dużo, więc jako taki dodatek do prezentu jest chyba spoko. O tu proszę. No, oczywiście, oczywiście, oczywiście. Także mam nadzieję, że się spodoba, a jeszcze planuję dokupić trochę takich rzeczy też stitchowych do prezentu.
Ja zaraz będę robić sobie kubek duży herbaty, ponieważ za niedługo mam 3 godziny zajęć z uczennicami. Jestem już po pierwszej uczennicy i zrobiłam sobie herbatkę, to znaczy zaparzyłam jakieś ziółka, żeby mój głos nie wysiadł już do końca. Z takich ciekawostek to zauważyłam w Lidlu, że są nowe przeciery, w dodatku bez dodatku cukru. I są to przeciery owocowe 100%. Ja akurat wzięłam sobie z brzoskwini do przetestowania. Planuję zrobić maczę owocową, ale <laughs> zobaczymy, czy to w ogóle się uda, czy to będzie dobre, bo ostatnio coś mi ta macza niezbyt wychodzi. Niezbyt dobra. I jeszcze z nowości, czyli nowa kawa do ekspresu. Tym razem jest to Segafredo kremowa. Ja wolę bardziej takie łagodniejsze te kawy, które są bardziej kremowe, nie są takie kwaśne czy takie mocne. I ta na razie sprawdza się bardzo fajnie. Także na ten moment polecam. Słuchajcie, byłam właśnie na szybkich zakupach w Rossmannie i pokażę Wam, co kupiłam. W pierwszej kolejności są to dwie maseczki z firmy Esfolio. Ja bardzo lubię te maseczki, one są chyba najtańsze w Rossmannie, ponieważ w promocji kosztowały coś około 2,20 za sztukę, więc naprawdę się opłaca, a też są fajnie nasączone, więc jak za tą cenę naprawdę myślę, że warto. Kupiłam również nabłyszczacz do zmywarki, ponieważ mi się już skończył, więc wzięłam taki pierwszy lepszy z brzegu. To jest jakiś z firmy Frosch. Wzięłam też takie torebki strunowe, one były w promocji za złoty 99. Mamy tutaj 3 rozmiary z tego co widzę. Na szerokość 18 cm, 16 i 14. I one mi się przydadzą, ponieważ jak jeżdżę do mojej mamy, to właśnie moi rodzice dają mi bardzo często suszone jakieś rzeczy, typu jakieś ziółka z ogrodu i tak dalej. No i właśnie takie torby strunowe uważam, że będą idealne, żeby trzymać właśnie te suszone rzeczy w nich. Także stwierdziłam, że jeszcze w promocji to wezmę i się fajnie to sprawdzi. No i taki chyba znany i viralowy produkt, takie piramidkowe maseczki do włosów z Isany. I teraz pojawił się jakiś czas temu taki nowy zapach wiśniowy i to jest do włosów normalnych. Tej jeszcze nie testowałam. Poprzednia wersja mi się bardzo sprawdziła. Zdecydowanie włosy wyglądały na fajniejsze. To było chyba z kwasem, oj, tak, z kwasem, <laughs> z olejem oreganowym, czy tam arganowym, coś takiego. A tutaj mamy właśnie tą wiśnię i zobaczymy. W końcu udało mi się dorwać, bo czaiłam się już naprawdę długo na tą maseczkę i nie mogłam jej dorwać, bo cały czas były wykupione te piramidki, a dzisiaj była chyba dostawa, bo udało się. I był jeszcze zapas. I kolejnym produktem jest taki dyfuzor zapachowy z firmy Domol. Tu mamy takie patyczki zapachowe. Myślę, że będzie fajny i też ładnie wyglądał będzie, jak go sobie postawię w jakimś miejscu.
Zapach podobno jest bardzo ładny, bo jakiś czas temu wyświetliło mi się polecenie właśnie tego produktu na TikToku i stwierdziłam, że przetestuję. Ale chcę właśnie dopiero użyć i rozpakować w momencie, gdy posprzątam całe mieszkanie, żeby mieć motywację, że jak posprzątam, to właśnie przetestuję sobie ten zapach i będzie pięknie pachniało w całym mieszkaniu, jak już będzie świeże i czyste. I dostałam też dzisiaj taki gratis do zakupów, czyli płatki pod oczy. Jeśli się zeskanowało kartę Rossmanna, to można było właśnie dostać taki gratis do zakupów, także <laughs> bardzo miło z ich strony, że tak rozpieszczają klientów. Słuchajcie, a propos rozpieszczania, to dzisiaj właśnie odebraliśmy paczkę z paczkomatu InPosta i nie wiem, o co chodzi, ale oprócz paczki, która była oczywiście zapakowana w pudełko, w tej skrytce znalazł się taki produkt jak, nie produkt, tylko takie opakowanie, taki woreczek z różnego rodzaju próbkami. I mamy tutaj Ariel, kapsułki. Mamy właśnie jeszcze płyn z Lenora i te takie kuleczki do prania. No i ja jestem po prostu w szoku, bo wcześniej się nie spotykałam z czymś takim, żeby w ogóle w paczkomacie był jakikolwiek gratis, a tutaj jeszcze taki fajny, także nie wiem, czy zostaliśmy wybrani, czy po prostu taki miły upominek od kuriera. Ja nie wiem, jak to działa, ale naprawdę, naprawdę jestem w szoku i bardzo miło. Korzystając z okazji, pokażę Wam jeszcze szybkie zakupy z Sinsaya i Action. Jeśli chodzi o Action, to kupiłam takie pudełko 4,5 litra pojemności. Tutaj mamy też taką latarkę, czołówkę oraz kupiliśmy takie dwie torby na prezenty na jutrzejszą imprezę. Jedna jest właśnie z Krainy Lodu, a druga jest już z księżniczkami Disneya. Bardzo fajne i tanie torby, także polecam torby w Action. Mamy kolejną siatę, a tutaj mamy dwa razy folię, dwa razy celofan. Przyda się. Mamy też taką podkładkę w cytryny, ponieważ była mi potrzebna do suszenia. Mamy też kotka brytyjskiego, był akurat w promocji. Mamy jeszcze Arizonę. Jako dodatek do tego kalendarza adwentowego ze Stitchem, który Wam pokazywałam, będą też takie stempelki, naklejki, taki zestaw ogólnie z motywem Stitcha. Myślę, że też fajny taki dodatek do prezentu. Wzięłam też do prezentu dwa razy Kinder czekoladki i również taką kostkę do układania. Przedostatnia rzecz, czyli takie długie patyczki drewniane. Oraz też wzięłam takie nitki, tylko że one są takie inne, plastikowe, do nitkowania zębów. Chyba będą wygodniejsze, ponieważ ja używam takiej zwykłej nitki. A może to faktycznie będzie też fajniejsze i wygodniejsze rozwiązanie. Zobaczymy, przetestuję sobie.
I ostatnia rzecz już z Sinsaya, czyli jeszcze dodatek do prezentu. I jest to, uwaga, taki przepiękny zestaw ze Stitchem. Idealny dla fanki Stitcha, czyli mamy rękawiczki, mamy do tego taką piękną czapkę ze Stitchem oraz jeszcze mamy taki komin również z motywem Stitcha. Taki komplecik jest po prostu przepiękny, a nie kosztował dużo, bo zapłaciliśmy za niego 39,99. A przepraszam, okłamałabym Was, bo mamy jeszcze tutaj nauszniki. Takie też z motywem Stitcha, serduszka. Przepiękne są i kosztowały w sumie niewiele, ponieważ były za 15,99, więc też bardzo fajny dodatek.
Słuchajcie, wróciliśmy właśnie z Auchan i
kupiliśmy taką zabaweczkę dla naszego kociaka i zobaczymy zaraz, jak mu się spodoba. No, to dla Ciebie. Podoba Ci się? Chyba Ci się podoba Twoja myszka. Podoba się. Już ci się brać za myszkę. I w Auchan jeszcze między innymi kupiliśmy takie mylermisie ciasteczkowe i orzechowy.